Siem, tu Kamil, witam Was ponownie w Katana Shooting. Dzisiaj strzelimy na sucho, poćwiczymy trochę yy, pistolet pneumatyczny. A Marek co będzie ćwiczył?
Strzelanie z pistoletu. To jest
Powiedzmy centralnego zapłonu. No, co to jest?
Glock czy Glock?
Tak. Który numer? Nie celuj we mnie lufą. <laughs> Prosto. E, Glock siedemnaście. Dobra. Ja dzisiaj na trenażerze. Zobaczcie. Maruś, tylko pamiętaj, żeby tu nie wejść, tak?
Hmm?
Zakładaj oczy. Mam też włączonego Mantisa. To zaczynamy. Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by. Beep. Jedzie. A ja dziesięć strzałów. P P N. O. Mantis powiedział, że to był strzał na sześćdziesiąt cztery, czyli piątkę trafiłem z wyzwaniem. Malaj be like. To jest sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt sześć teraz. Ale to dalej będzie coś w stylu pięć na tarczy. Ten strzał nie złapany, a był dobry. Hmm.
sześćdziesiąt jeden osiem. Czyli gorzej. Kurczę, kiedyś udało mi się dobry strzał oddać na dziewięćdziesiąt pięć, który był po prostu dziewiątką. Nie wiem, co robię źle. Teraz dobry. sześćdziesiąt trzy. <laughs> Nie. Niestety. To jest już wyższa półka jazdy dla już niezłych wariatów. Sobie nie wyobrażam, żeby z karabinka z tego strzelać, gdzie jest bardzo czuły spust. Jest siedemdziesiąt. To powiedzmy w końcu siódemka padła. Co teraz pan będzie robił, panie Mariuszku?
Patrzył.
Dobra. Ale oczy masz założone, tak?
Tak.
siedemdziesiąt, czyli chyba nie złapał go. siedemdziesiąt.
A dziesięć strzałów człowiek się namęczy jak P P M czterdzieści. Teraz byłem idealnie, siedemdziesiąt trzy. Miałem spokój. Wiedziałem, że, że jest statyka, ale żyrokompas wie lepiej. Były jednak mikro, mikro drgania. Hmm. Dobry wynik to jest od dziewięć pięć w górę. W sensie doskonały. siedemdziesiąt sześć. No to się zbliżam do ósemki. siedem, siedem i pół powiedzmy to jest. No. Nie. siedemdziesiąt cztery. Co jest, Maruś?
Nie.
Masz katar, dusisz się jak oddychasz?
Trochę.
Trochę. To będziemy siąkać nos, tak?
Potem.
Dobra. siedemdziesiąt sześć przecinek cztery. No, czyżby koniec? Ile tych strzałów było?
Jest dziesięć. Ha! Ostatni strzał na dziewięćdziesiąt jeden. Ale był jeden osiemdziesiąt siedem, ósmy. O, chwila, chwila. Nie wszystko mi tu pokazało. Piąty strzał miał dziewięćdziesiąt siedem punktów, czyli to jest idea, o, to już blisko dziesiątki, może ją zahaczyła. Yy, ósmy strzał dziewięćdziesiąt dwa i dziesiąty dziewięćdziesiąt jeden. Także myślałem, że jest gorszy wynik, ale nie wszystko widziałem, bo miałem podgląd też, podsłuch na teledysk. No. Zachęcam do u-, utrudniania treningów na sucho z trenażerem do nauki równowagi. No bo jak na treningu będzie trudno, to potem na zawodach tylko będzie dobrze.
Jesus Christ. That's Jason Bourne.